Dzień dobry. Jakoś tak ostatnio myślałem sobie, że wszystko fajnie, ja to wszystko wam pokazuję, zanęty nad wodą, co i jak i tak dalej, i tak dalej. Ale nie pokazuję wam w ogóle tego, jak to się u nas dzieje, jak my się przygotowywujemy nad wodę i tak dalej. Więc postanowiłem, że jednak zaczniemy wam pokazywać to, jak to będzie działało wszystko. Już pewnie ostatnio żeście widzieli ostatnie dwa filmy tu u góry. A dzisiaj z racji tego, że padło bardzo dużo zapytań o te pasze wszystkie i tak dalej, chciałem wam pokazać, jak przygotować najprostszą i najtańszą bazę zanętową bądź zanętę na ryby. Można to przygotować na leszcze, można to przygotować na liny, można przygotować to na płotkę, na każdą w sumie rybę. Użyjemy do tego granulatu dla krów wysokobiałkowego, tak jak mówiłem wam wcześniej, on ma około 30% zawartości białka. Czysto roślinny granulat, bez zawartości żadnych mączek rybnych i tak dalej. On jest od razu melasowany i powiem wam jedną rzecz jeszcze. Jeżeli bawicie się w mieszanie tak jak ja, lubicie to robić, super ekstra zajebiście, że tak powiem. Powiem wam tak, że z takiego właśnie byle czego można zrobić mega super zanętę. A jeżeli, słuchajcie, nie interesuje was mieszanie, nie lubicie tego robić, ładujecie czysty ten granulat do spomba i sypiecie samym tym. On się idealnie ścieli na dnie, dywanuje, nie wybija do góry i jest bardzo dobrze zanęcone. Pomyślcie sobie, że macie co parę centymetrów dosłownie kawałek takiego granulatu. On się fajnie ścieli po tym dnie, fajnie dywanuje. Żeby wam dłużej nie przeciągać teraz. Co my z tym będziemy robić teraz? Cały proces przygotowania tej zanęty zajmuje troszkę dłużej niż normalnie, z tego powodu, że będziemy to melasować. A melasowanie po prostu zajmie nam troszkę dłużej. Melasa ma nam na celu rozpuścić ten pelet, zakonserwować tą zanętę tak, żeby ona była naprawdę na długi, długi czas dobra do użytkowania. Zamelasowany ten granulat postawimy sobie gdzieś tam w szopce, czy gdzie tam chcecie sobie to przetrzymywać. Ona nie skiśnie, nie sfermentuje, nic się temu naprawdę nie stanie. Zajmie nam to około do 6 dni, zanim ten pelet się nam rozpuści, potem go będziemy przesiewać przez sito. Mam nadzieję, że nie pominę żadnego procesu i wszystkie te procesy Wam pokażę. Teraz pierwszy proces, melasowanie, więc lejemy melasę tak na oko.
A na biednego nie trafiło, to damy jeszcze troszkę. Dobra, jeszcze ciut, ciut. No kto bogat, temu zabroni. Słuchajcie, będziemy mieli to w miarę ciężko wymieszać, bo wiaderko małe. I mieszamy. Miesiu, miesiu, mieś. Tak, żeby każde to ziarenko nam się pokryło dobrze tą melasą. Jeszcze troszkę pomieszamy. Musi to być dobrze wymieszane, żeby to naprawdę, słuchajcie, miało sens. To każde ziarenko musi być pokryte tą melasą, żeby to każde ziarenko równo się nam rozpuszczało w tym wiadrze. Także jak widzicie, powoli coraz lepiej to wygląda. Wymieszać to trzeba naprawdę porządnie. Nie jest to takie hop siup, ale powiem wam, że no dajemy rady powolutku. Coraz lepiej, o tak. O to chodzi, to się ma wszystko właśnie ładnie pokryć melasą, ociekać tą melasą, żeby po prostu rozpuściło się nam to bardzo dobrze. Jeszcze troszkę miesiu, miesiu. Już i za chwilę będziemy mieli wymieszane. Także jeszcze chwileczkę, żeby nie było, że wam przeciągam. Słuchajcie, dlaczego ta zanęta będzie taka tania, słuchajcie. U mnie worek tej zanęty, tego granulatu kosztuje około 12 euro, no to około, przeliczmy na złotówki, ja wiem ile to będzie, 50 do 60 złotych, a worek ma 25 kilo. A tu w tym nie ma nic więcej albo nic mniej niż w kupnych zanętach. O, może poza zapachem, ale zapach jest całkowicie naturalny. Niech ktoś mi powie, że w tym nie ma zapachu, to polecam najpierw powąchać, jak to naprawdę pachnie, a później opowiadać. Pod leszcza ta zanęta po prostu jest idealna. Wiem, że jest drobna, ale zawsze możemy do tego coś dodać, żeby ją pogrubić. I jeszcze troszkę pomieszamy. Miesiu, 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 miesiu. Jak widzicie, dalej wychodzą suche granule. Nie jest to zbyt łatwo wymieszać od tak taką łyżką, a nie za bardzo mi się chce rękę w to wkładać. Także nawet jak jadę na ryby, no to koniecznie trzeba sobie coś przygotować wcześniej, żeby mieć już coś gotowego, a nie wszystko tylko na rybach przygotowywać. No wiecie, jak to jest. Pomieszamy jeszcze troszeczkę.
I słuchajcie, co my z tym będziemy teraz robić? Tak to wygląda. No nic. Ten pelet z takiego szarawego zrobi się nam brązowy, a nawet czarny, w zależności ile dodamy do tego melasy. No i co z tym będziemy teraz robić? No, czy do pudełka zamniemy sobie wiaderko, będziemy to kontrolować przez najbliższe dni. Tam podejrzewam, że raz dziennie wytrząśniemy to wiaderko, wyczepiemy go i w zależności, czy będziemy potrzebować jeszcze dodać więcej melasy, czy nie. Jeżeli wchłonie całą melasę nam w przeciągu tych paru dni, to dodamy więcej melasy, żeby tak naprawdę rozpuściło się nam to całkowicie. O to chodzi, żeby to było miękkie, żeby to było łatwo przetrzeć przez sito. Tak jak Wam mówiłem wcześniej, postaram się Wam pokazać proces sitowania, jak będziemy sitować, jakie to wyjdzie po tym. A uwierzcie mi, jak już skończymy, to nie będzie trzeba z tym nic wiele więcej robić, bo już będzie idealna zanęta. Będzie można ją włożyć do worków, spakować, ułożyć sobie na półce i naprawdę Wam to nie skiśnie i będzie idealna baza zanętowa. Tak, słuchajcie, nie robiłem Wam żadnego update'u z tej najtańszej zanęty, no ale wygląda to tak, popatrzcie, namokło fajnie, zaczyna się to sypać dosyć dobrze. I domoczyłem to raz melasą. Mamy teraz 4 dni po tym, jak to zamoczyliśmy, jest środa, nie, to jest trzeci dzień, trzecia doba. I wezmę i spróbuję to dzisiaj przetrzeć przez sito 3 mm, zobaczymy, jak nam to pójdzie. Będzie szło fajnie w miarę, to przetrę całe, a potem przez dwójkę przepuszczę. Chociaż widzę, że mogłoby to jeszcze z dobę na pewno postać. Ale jest wszystko miękkie, więc podejrzewam, że to dosyć fajnie przez sito się przesituje. No nic, zobaczymy, jak nam to pójdzie. Bierzemy się do roboty. No i tak, ostatnia aktualizacja, słuchajcie. O przesianiu granulatu wygląda to tak. Pyk, patrzcie, jak się to klei. Nawet nie trzeba żadnej wody, nic do tego dodawać. A najlepsze jest w tym wszystkim to, że wam to nie skiśnie. Możecie sobie całą zimę narobić naprawdę parę wiader takich i zamknąć to szczelnie i na początek sezonu macie gotowe. Baza na zanętę idealna. To ma ponad 30% białka, plus do tego słodka melasa i jako baza zanętowa jest kapitalne. Możecie sobie do tego dodać konopie, czy tam ziarno jakiekolwiek chcecie, robactwo i proszę bardzo, klei się. Patrzcie, jak się to klei. Dotykacie, rozcieracie, patrzcie. Najtańsza zanęta, jaka może być na rynku. Najtańsze.
Chyba taniej nigdzie żadnej bazy nie kupicie. Naprawdę, jeżeli 25 kilo tego granulatu kosztuje tam 50 zł, no to widzicie. Trochę do tego melasy. Przetrzeć przez sito. Ja wam tak polecam zostawić to, zalać melasą i przez tydzień czasu nad tym popracować. I taki towar wychodzi. O. Nic, do usłyszenia następnym razem. Mam nadzieję, że wam się to przyda, bo wiadomo, coraz droższe to wędkarstwo nasze jest. Więc trzeba szukać sposobu, żeby sobie pomóc.